Witam wszystkich hodowców, hodowczynie. Mamy dzisiaj dziesiątego wrzesień dwa tysiące dwudziestego trzeciego, lot numer cztery gołębi młodych. Lot z miejscowości Nowogard, odległość do mnie około dwieście czterdzieści kilometrów, chyba tam dwieście trzydzieści siedem dokładnie. Z tego co, no cóż, zakoszowałem sześćdziesiąt pięć gołębi z zeszłego lotu. Jak kręciliśmy, nie doleciał mi ten bezpośrednio włożony, ten późny gołąbeczek. sześćdziesiąt pięć poszło, całe stado. Gołębie, co najważniejsze, wypuszczono siódma czterdzieści pięć. No może trochę późno, ale no niestety staliśmy w kolejce. Pięć kabin, z tego co wiem, było tam w Nowogardzie. Eee, puszczaliśmy chyba jako czwarta kabina. Przed nami puszczał oddział nowy, z tego co zdążyłem się tutaj dowiedzieć, to już na krótkim kilometrażu, e, po, po trzech godzinach, e, po trzech godzinach, e, są gołębie. Właśnie kolega dzwoni z, z troszeczkę bli-, dalszego kilometrażu z tamtego oddziału, chyba też ma, bo prosiłem o kontakt. Także cóż, czekamy. sześćdziesiąt pięć gołębi zakoszowane. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Spodziewam się tak gołębi w okolicy godziny jedenastej, czyli, czyli trzy godziny, ponad trzy godziny lotu. No zobaczymy. Czekamy na gołębie. Gdzie widzisz drugiego?
Był drugi.
Nie, ten drugi to nie był mój.
Mamy pierwszego gołębia. Bardzo wysoko. Nie wiem, czy będzie go widać.
Gdzie to?
Jest tutaj, no.
Nie.
Jest.
Ale to jeden.
Czekamy. Dobra.
Wszystko.
Mamy drugiego. Pięknie.
Dzisiaj to lądują, widzisz jak.
Od razu, nie?
A dziś będzie ciężki lot.
Muszą walczyć.
Są dwa gołębie w pojedynkę.
Trzeci, trzeci, woj.
Całkiem inne gołębie dzisiaj. O, o. Jest, widać, że dały z siebie dziś wszystko.
Jest.
Idą dwa z północy i tu idą jakieś gołębie.
Te dwa są na pewno, bo pompują.
Te dwa są moje na pewno.
Bo już ten. Mówiłem, że z wysokiego będą szły. A tu trzy jakieś przecięły.
Ale są bardzo, bardzo wysoko.
Cztery.
Dlatego chwilę musi potrwać, żeby zeszły. Czerwony rób, rób robotę.
No, gdzie one? O! A skrzydła rozłożone.
Odbiły się? O, ale są wyrąbane, ja dziękuję.
Jednego nie złapało.
Nie, albo się dwa naraz odbiły.
Albo dwa naraz.
Nie, patrz, jeden się, się nie odbił. Kurde.
Mm.
Tak. I drugi idzie z góry.
O, pięknie. Ło, też prawie ledwo wylądował.
Tamten chyba nie był mój drugi, tak?
Tamten był obcy. Wołaj, wołaj, wołaj.
No chodź. Chodź.
Tu jest, tu jest.
Idę, idę.
Dobra, odbity najważniejszy.
Dwa.
O, szpak.
No. Szpaki drugi. Kurde, a czerwony poszedł na komin zamiast.
Jeszcze, jeszcze dwa gdzieś powinny usiąść.
Idzie, i tam idzie też następny teraz.
O, te teraz będą.
Teraz są cztery.
Tak, jeszcze jeden jest, no. Jeszcze jeden.
Jest, idzie z tyłu jeden.
Cztery, cztery w powietrzu są.
Czerwony, wiesz? Aj, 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 aj.
Jeszcze dwa gdzieś powinny być.
Przedna się wystraszyła, widzisz?
No, szpakała to musi sobie polatać, wiesz jak.
Chodź. Się wystraszyła, patrz i...
Wiesz, że ona kilometry lubi <laughs> robić.
To nie ta, to, to nie jest ta, co, co kilometry robi.
To przejęła pałeczkę.
<laughs>
No gdzie ona? Teraz może usiądzie. Tu pu...
Ja dziś latał.
Mhm.
Schowam, bo nie. Zobacz, tyle przeleciała jeszcze. Tam ci, nie stój tu. Już.
Odbita.
Jest, ale widzisz, znowu z tyłu.
Następny, no. Jeszcze... Nie, jeden. Jeden tylko. A ten pięknie. O.
O, znowu, to jest też, to jest też po skozłach, po trzech dziewiątkach. Już dwóch braci jest. Całkiem inne gołębie dzisiaj lecą.
Powinien być zaraz następny. Dwa. Będą ładnie się... Z tamtej przejdą. Odbite. Mamy dwa następne. Od tyłu. Woj, woj.
Ale, ale to zrąbane, ja pierdzielę. Dały z siebie.
Dobra.
siedemnaście mam, tak?
Tak. Mamy dwa następne. Proszę. O, ładnie wypompowane.
Chodź. Ja pierdzielę.
Gorączka.
Ale przylot.
Gorączka daj swoje.
Gorączka robi swoje. Teraz idzie chyba też jeden. Albo obcy.
Nie, twój raczej.
Raczej mój, ale ty nie mógł się zdecydować.
No. I szybko niech wchodzą, bo tam już jakieś bociany albo żurawie lecą. Żeby nie przepłoszyły.
O. O. Późniutka też po, też, też po córce kozła, po tej starej mojej, wiesz?
Ja.
Zobacz.
Dobrze, że weszły, bo tam, zobacz, jakie tam żurawie lecą.
Tak.
Pokażemy.
Widzę. Także hodowcy, <laughs> dzisiaj pokazuje się stara moja linia niestety. Szemele też jest jakiś czerwony, ale wszystko z kozła, z wnuków, z synów, z córek.
A tak mały wstęp do filmu, a te z jakiego lotu idą? Co teraz?
Te, które idą, te chyba jeszcze z Czaplinka, nie? Zaległe. Ile teraz mamy? Czekaj, ja powiem.
Ż- żurawie, pięknie.
Czekaj, zobaczymy. Mamy dwanaście minut i dwadzieścia gołębi. No i cóż, widać jak, jak, jakie wyjechane, nie? I wszystko stoi przy poidle. Jakby chciały się kąpać normalnie, każdy pije i będą straty, będą dzisiaj, nie?
Niech te żurawie odlecą, bo teraz będą mnie płoszyć, jak wiesz.
Ja na razie niczego nie ma na niebie, także zobaczymy, nie? Lecą, póki lecą, to dobrze, nie?
Jest, jest, jest. Od tyłu już, ale...
To jest po maratonce mojej też, nie? Samiec z Fabra, a to maratonka jest następna.
No. Czyli żurawie dobrze, że wypuściłeś, nie?
Ja. <laughs> To jest znowu też z, z walunki mojej, też z tych gołębi. Z tych upartych. dwa osiem dwa osiem numer.
No widzisz?
Jakby ktoś chciał wiedzieć. Dwa, na razie miał trzy konkursy.
Mamy szpaka, zobaczymy, jakie lądowanie będzie miał.
Trzy na trzy miał na razie.
O, no szpaki są niezmordowane, kółka robią.
No. Ale na razie trzy konkursy. A widzisz, czerwony poszedł na komin.
Zobacz. Dla szpaka, dla szpaka jeszcze pięć kółek zrobić to nie problem. To jest forma, zobacz. Teraz zejdzie. Proszę. <laughs> Zobacz, w biegu się odbija.
Jest.
I jeszcze są dwa.
Tam z tyłu jeden jeszcze.
Jo. Dobrze, dobrze. Wołaj, wołaj.
A nie wiem, czy się,
Ten, ten ostatni się nie odbił.
czy się odbiło wszystko.
Wołaj, wołaj. Mamy następnego. Następny od tyłu. Pięknie. No.
Chodź.
Odbity.
dwadzieścia osiem. Teraz
Jest. Mamy gołąbka. Będzie ładnie siadał.
to będzie trzydziesty gołąb na sześćdziesiąt pięć.
Ile macie?
trzydzieści. No idź, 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 idź. Do środka idź. Tam już jest picie.
Mamy.
To ładnie.
Dwa gdzieś tu były. Jeden jest na pewno taki szpakowaty. Prawie że biały. O. Trzy są.
No to jak są trzy, to przekroczymy połowę.
Wołaj, wołaj. Chyba że ten jeden nie twój.
Ten, co poleciał tam, to co?
Zaraz usiądzie, misiu.
Ale też mój.
No, no to akurat. Tylko wołaj, niech wchodzą.
Nie, to nie jest mój. Ja mam podobną mewkę, ale...
Bo taki trochę...
Zaraz będziemy wiedzieć, skąd to jest, jak wejdzie.
No, przeczytamy zaraz. Gołąbka.
Siedziały, stały na desce i jeden się nie odbił. Dobra, jeszcze dwa i wiesz, teraz przyszedł jeden.
Zaraz siądzie tu, patrz. Patrz.
No dobra, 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 nie będę ci tutaj zawracał.
Ale, ale nie machamy rączkami, cichutko.
Lot jest, jest ciężki, nie? Bo ja na pysk. Gady, Gładykiem przed chwilą gadałem, to dwudziestkę musiał,
Jest tam.
No, zobaczcie, jak będzie lądował.
siedemdziesiąt pięć. No, także nie wesoło.
Tu jeszcze wyleci. Jest jeszcze jeden, dwa są, zaraz będą siadać. Chodź się trochę cofniemy.
Ciężko, ciężko, zobaczcie.
Chodź, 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 chodź. Chodź tu do tyłu.
Dobra, dobra, na razie.
Chodź do tyłu.
Chyba widziałem trzeciego.
O, widzisz? Jak dwa?
Teraz mamy
Zaraz policzymy. Wujek, wujek nam zaraz powie.
trzydzieści cztery.
I jeszcze jeden chyba jest. Tak, jeszcze jeden będzie twój.
trzydzieści sześć.
O.
I na dachu.
Ile mamy, Antek, gołębi?
trzydzieści sześć i na dachu.
Dobrze.
To policzyłem tego na dachu.
Dobrze.
Właśnie jest tam.
Jest gołąbek kolejny.
Trzy. Cztery.
Zaraz będzie siadał.
Jeden.
Zaraz ładnie tu usiądzie i będziemy go widzieć. Zobacz.
Tak.
Szpak. Mamy następnego. Tylko żeby się odbił.
Co tak patrzy?
Jest.
Ile?
Mamy następnego.
Ale niziutko.
Ciekaw, co to za ptak.
Zaraz będziemy wiedzieć.
Ale niziutko.
O, niziutka, nie?
O.
Samiczka.
Samiczka. trzydzieści osiem na sześćdziesiąt pięć. Co? Będziemy kończyć tę relację chyba.
Mm.
No mamy trzydzieści osiem gołębi na sześćdziesiąt pięć.
Tak, trzydzieści osiem.
No jak widzieliście, lot bardzo ciężki. No niestety, temperatura robi, temperatura robi swoje.
trzydzieści osiem.
Moim zdaniem każde piętnaście minut wypuszczenia wcześniej to, to, to lepiej dla gołębi. O, jest następny trzydziesty dziewiąty. No może będą się schodzić. No zobaczymy. No, no do tego momentu, aż się zrobi duża przerwa pewnie, nie? Jak to zwykle bywa, nie? Ale widać, że straty będą na pewno, ale to jakaś tam bomba nie będzie. No warunki, warunki są ciężkie, to i, to i przylot nie jest łatwy, nie? A ciepło już jest. A mamy w tej chwili, zaraz wam powiem, e, od pierwszego gołębia mamy e, czterdzieści minut.
No i na to obcy daliśmy mu wody przed chwilą. Napił się z rynny, to polałem mu trochę w rynnę, żeby się napił. Przyleciał z moimi dwoma. No to mam nadzieję, że sobie odleci. Jak sobie trochę odpocznie, chociaż pewnie zmęczony on mocno nie jest, tylko woda była potrzebna. Także cóż, hodowcy, jesteśmy po czwartym locie. Nowogard, za tydzień mamy piąty lot. Też Nowogard, z tego co wiem. Oby się jak najwięcej tych ptaków zeszło. Yy, na ten moment ile jeszcze raz? trzydzieści. Ile tam mamy, Antek?
Przed chwilą było
trzydzieści osiem, nie? Weź tam zajrzyj.
trzydzieści dziewięć.
trzydzieści dziewięć, no, no młodzi wiedzą lepiej, ja już trochę nie tego. <laughs> Dobra, no także mówię, dwadzieścia sześć ptaków jeszcze brakuje, mam nadzieję, że się poschodzą. Rozmawiałem w sąsiednim oddziale z Krzysiem, to też tam kapią, nie ma jakiegoś tam nalotu. Także wiadomo, no tylko apel do hodowców, żeby pomagali, a nie łapali, nie? Także tak jak ja pomogłem, napiła się, odpocznie, poleci na pewno, nie? Dobra, hasłem dobry lot, pozdrawiam.